Hejka moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w dwudziestym drugim vlogmasie na moim kanale. Stwierdziłam, że dzisiaj już nagrywam takiego typowego vlogmasa, bo nagrywałam wczoraj i nagrywałam przedwczoraj, ale w tego wam nie wstawię, bo to wyszło beznadziejnie. Po prostu ja tam nic nie nagrywałam. Nagrałam kalendarze adwentowe, a później już praktycznie nic, więc tego wybaczcie, ale wam tego nie wstawię. No także musicie mi wybaczyć, pierwsza chyba taka sytuacja, w której nie wstawię jakiegoś danego vlogmasa, ale no po prostu wyszło jak wyszło, no nic tam się nie działo. A dzisiaj przychodzę do was z kolejnym dniem i mamy dzisiaj wtorek, pojutrze już jest Wigilia, ja w to naprawdę nie wierzę. I ja, mimo że ja czuję święta jakoś w tym roku bardziej niż w zeszłym, tak nie dowierzam, że już pojutrze mamy Wigilię, ponieważ dopiero co odliczaliśmy do vlogmasów. I powiem wam, że ja po części chciałabym już skończyć te vlogmasy, bo po prostu mam wrażenie, że one są nudne, m-, że po prostu nic się na nich nie dzieje, mimo że się staram. E, I teraz w tym dzisiejszym też się postaram, żeby było coś ciekawego. Nie wiem, ale zobaczymy. Więc przychodzą mi powiadomienia z laptopa. Miałam przed chwilą jakby polskie dwa, z czego jednego nie miałam, bo komputer, komputer, internet w szkole się zepsuł i miałam tylko drugi. Teraz będę mieć angielski i będziemy mieli taką świąteczną lekcję, bo pani nam wczoraj powiedziała, że właśnie dzisiaj będzie taka świąteczna lekcja. Mamy godzinę, no za pięć minut mam angielski, dobra. Mamy dziewiątą trzydzieści pięć, tak. I pokażę wam, co było w wczorajszym vlogmasie i w wcześniejszym jeszcze, bo po prostu nie będziecie wiedzieli, co było, więc stwierdziłam, że wam pokażę. Dobra, więc wczoraj było takie, takie coś z Anayake i to jest serum, czekajcie chwilę. To jest jakieś serum, które odbudow-, odbudowuje i modeluje kontury twarzy. Nie wiem, co to jest, ale to tak dziwnie pachnie i ja tego chyba nie będę używać. Tutaj mam jeszcze wczorajszą herbatę Sweet Grey. A jeszcze we wcześniejszym dniu trafiło się coś takiego. Jest to jakieś face cream, czyli to jest y, krem do twarzy po prostu. No i była też taka prześliczna kula. No dosłownie to jest chyba najśliczniejsza kula, jaką widziałam. Taka śnieżynka, taki płatek śniegu, coś takiego. Więc mega fajnie, jestem ciekawa, czy będzie biała woda. No sztos. E, I to tyle, bo słodycze zjadłam.
Zrobiłam sobie tosty, bo wczoraj byłam u dentysty i nie mogę jeść w sumie takich... Mogę jeść twarde rzeczy, ale muszę jeść drugą stroną, bo miałam tam coś robione i w ogóle jeszcze to nie jest skończone. No i zrobiłam sobie tosty, bo jestem taka głodna, a wczoraj jak wróciłam, siedziałam tam godzinę. W każdym razie jak wróciłam, to była jakoś dwudziesta pierwsza po dwudziestej pierwszej i nie mogłam już jeść nic do końca dnia i jestem teraz strasznie głodna, więc będę się zabierać za jedzenie. No i mam angielski na kamerkach, więc niestety nie będę mogła wam nic nagrywać, ale później mam informatykę i wtedy już na luzie wam coś ponagrywam i pokażę wam, jak wygląda taki ostatni dzień w tym roku. Dobra, kochani, słuchajcie, właśnie skończyłam angielski i teraz mam długą przerwę, więc otworzymy sobie kalendarze adwentowe już przedostatni dzień. Jutro będzie ostatni. No, także nie przedłużam, tylko otwieramy. Przepraszam za źle ułożony koc, ale po prostu, wiecie, włożyłam go, żeby był taki klimat przy otwieraniu kalendarzy adwentowych, a tak naprawdę to tutaj mam już pościel i ten koc tylko tak sobie leży, żeby było ładnie. Tak, no żeby było ładnie, więc mm, hmm, dobra, otwieramy. Dzisiaj mamy chyba dwudziesty drugi, bo ja już kompletnie nie, nie ogarniam i mamy ostatni rządek w kalendarzu z Irving. Wow, wow, po prostu to mnie przeraża, że zostały tylko dwa okienka. Mamy dzisiaj herbatę zieloną, cytrynową. O matko, ona była bardzo dobra. Dzisiaj tak dla odmiany otwieramy Kinder i powiem wam, że odleciał mi paznokieć, więc mam czym otwierać. Słuchajcie. No i otwieramy tutaj dwadzieścia dwa. O nie. I mamy dzisiaj Kinder Country. Powiem wam, że te kalendarze są już tak lekkie, że ja... O, mamy tutaj dwadzieścia dwa. Zobaczcie, wszystkie okienka są już pootwierane prawie. Zostało nam tylko trzy. O wow, mamy dzisiaj te takie gumy. Pinballs? Pinballs? One są bardzo, bardzo dobre. Ostatnio były cytrynowa, różowa i coś takiego, a dzisiaj mamy kolową i różową, więc bardzo fajnie. Ja je bardzo lubię. W ogóle fun fact, mój brat rok temu dostał całe takie duże pudło. No gdzieś takie duże pudło i takie wysokie właśnie z tymi gumami. One są mega dobre i w tym roku chcę dostać takie chyba dwa <laughs> opakowania. Dzisiaj przedostatnią, przedostatnią, właściwie to, no nie, tak? Przedostatnią? Dokładnie, przedostatnią kulę, bo otwieram co drugi dzień, więc mm, otwieram dzisiaj jedenasty numer i ładuję tutaj telefon, więc możecie widzieć kabel, ale ja, ja powiem wam, że ja to chyba rozerwę już, bo to nie ma sensu, żebym ja to tak normalnie otwierała. No i co? Mamy dzisiaj gwiazdę.
Mamy taką gwiazdę. Zobaczcie. Gwiazda, taka pomarańczowa. Ciekawe, czy pachnie. No, mam wrażenie, że te wszystkie kule pachną tak samo. Więc została nam tylko dwunastka, ale to w Wigilię. Dobra, teraz kalendarz nim dwa i czyżby był ostatni lizak mm, w tym roku? Chyba tak. Dobra, słuchajcie, otwieramy. O nie, bo... <laughs> Dokładnie tak. I czy to jest ten sam smak, który już był? Tak, to jest ten sam smak, który już był. Trochę słabo, ale i tak się cieszę, że to jest lizak, a nie na przykład żelki. Dobra, kochani, otwieramy ostatni kalendarz, czyli Douglas. I mamy tutaj dwadzieścia dwa, zobaczcie, jest dość spora, więc jestem ciekawa, co dzisiaj będzie. O wow! <laughs> Mamy tutaj Invisibobble, czyli to są te takie gumki sprężynki. Ja już myślałam, że ich tutaj nie będzie. Aż sprawdzę sobie je. No, ale ładne, serio. Ja uwielbiam kolor czerwony, a to jest taki właśnie bordowy, w czerwony, taki odcień. Mega fajnie. Więc ja się bardzo cieszę, mimo że ja nie używam takich właśnie gumek, to może mi się przydadzą, bo moja już, moją mam już chyba z półtorej roku na ręce. No i ogólnie może się przydadzą tak do spania czy coś, bo ja normalnie nie związuję włosów, ale może się przydadzą, więc bardzo, bardzo się fajnie. Takie gumki. Proszę bardzo, tak na szybko Wam pokazuję dzisiejsze rzeczy w kalendarzu adwentowym i ja jestem najbardziej zadowolona zdecydowanie z tych gumek e, właśnie do włosów, tych Invisibobble i, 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 i z tej herbaty, z gum, lizaka. Powiem Wam, że dzisiaj jest naprawdę <laughs> bardzo fajny dzień i wszystko mi się podoba.
Hejka, moi drodzy, właśnie przyjechałam sobie do galerii kupić kilka rzeczy, w sensie kupić, ogólnie sobie tak pooglądać, zobaczyć, co jest ciekawego, bo potem będą ferie i po prostu przez taki długi czas nie będę w galerii. Więc stwierdziłam, że sobie pojadę, jeszcze mojej mamie muszę kupić eyeliner, bo chciała, więc mm, trochę sobie pochodzę, może kupię sobie drwala ostatni raz, mam taki apetyt znowu, <laughs> i bo jadłam go przedwczoraj, w sobotę, a dzisiaj mamy wtorek, więc jakoś tak. No i ogólnie tak, przyjechałam sobie właśnie do galerii i lecę, nie wiem gdzie lecę, może do, nie wiem, może kupić mojej mamie najpierw eyeliner chyba pójdę. Zobaczymy, czy będzie w ogóle dużo ludzi. A powiem wam, że się stresuję strasznie, bo będzie pewnie dużo ludzi, a ja chciałam ponagrywać coś dla was, więc maseczka mi spada. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Choineczka, moi drodzy, proszę bardzo. Ogólnie powiem wam, że myślałam, że będzie więcej ludzi. Kupiłam kredkę dla mojej mamy, gdzie eyeliner i lecę teraz do Maka.
O tak, moi drodzy, kupiłam maka. A dokładniej drwala i teraz szukam miejsca, żeby go zjeść, bo zaraz idę jeszcze gdzieś tam do sklepów. No i aha, dobra, idę chyba na ławkę, bo zapomniałam, że tutaj są ławki. Więc e, lecę tam. I będę jeść maka. Ostatni raz do końca ferii. Dobra, słuchajcie, nie zjadłam całego, zjem w domu. A ja teraz lecę do Action i o dziwo nie ma kolejki, <laughs> więc jestem w szoku, że w ogóle przed świętami tak mało ludzi. Hejka moi drodzy, witam was z samochodu. Ja właśnie wracam sobie z galerii do domu, teraz chwilę e, czekam, bo mój tata gdzieś tam poszedł. Powiem wam, że w galerii są takie promocje. Byłam w Stradivariusie, w tle cały tamten sklep miał promocję dosłownie na wszystko. Była tam tylko jakaś nowa kolekcja, która nie była przeceniona, a tak to dosłownie wszystko, więc no, zastanawiałam się, szukałam jakichś tam fajnych ubrań, na przykład na Sylwestra czy na Wigilię, nie znalazłam nic fajnego. Może przez internet sobie zamówię i na przykład odbiorę, no ale nie no, nie przyjdzie mi. Nie wiem, nie wiem. W każdym razie no mega fajne rzeczy były, także jak ktoś szuka, to polecam właśnie w Stradivariusie. Nie wiem, jak reszta sklepu wyglądała, bo nie byłam, ale byłam w Stradivariusie, no i tam po prostu sztos. A więc hejka wszystkim, ała, uderzyłam się. W każdym razie wróciłam z galerii, mam już godzinę dziewiętnastą i nie, nie wróciłam o dziewiętnastej, wróciłam o godzinie mm, szesnastej coś. Tak, szesnastej coś. O, ale dlatego, że po prostu przyjechałam, nic nie robiłam i poszłam spać. Tak, poszłam spać. E, obudziłam się i teraz zrobię wam haul, co kupiłam w galerii. Więc tak, moi drodzy, kupiłam, e, tutaj mam taką, mm, taki eyeliner. Chwila, tylko mm, ostrość, proszę bardzo. Nie wiem, czy się to wyostrzy. W każdym razie mamy tutaj eyeliner, eyeliner z Golden Rose. Mm, jest on dla mojej mamy. W sensie ja jej kupiłam, bo chciała. I jakby moja mama dała mi swój stary, bo to jest już totalnie końcówka i dała mi, bo ja chciałam wypróbować, więc powiedziałam, żeby mi dała. I mi dała, więc się cieszę. A ona ma ten nowy, więc będę sobie testować. To jest chyba wodoodporny z Golden Rose za jedenaście złotych. No i ostatnią rzeczą jest to taki szampon. Jest to szampon z Bani Agafi, z tej babuczki, babuczki, kuźwa, co ja gadam? Z babuszki. I jest to szampon przeciw wypadaniu włosów. Zobaczymy, czy mi się sprawdzi. I w ogóle nie wiem, jak to pachnie, podobno jak syrop na kaszel, tak gdzieś czytałam, ale podobno jest dobry, więc zobaczymy. Jest też duża pojemność, a mi się już kończy, więc teraz wiecie, na to wolne, jak będą sklepy zamknięte i w ogóle, no to sobie kupiłam taki i teraz sprawdzimy,
Zapach, jak pachnie, bo jestem ciekawa. A więc witam Was z powrotem. Naprawdę odwróciłam tylko kamerę, ale testujemy zapach, więc uwaga. W ogóle nie wiem, jak to się tutaj, bo tu jest jakiś pres. Nie wiem, czy to jest zaklejone? Nie. O, fuj! Może pachnie trochę jak taki syrop na kaszel. Nie mam pojęcia. W każdym razie dziwne to jest, dziwne. W ogóle pierwszy raz będę testować coś z babuszki, w sensie z babuszki, w sensie z tej pani Agafi, ale podobno jest dobra firma, więc przetestujemy. A ja teraz będę montować dla Was vlogmasa, bo chciałabym, żeby jeszcze dzisiaj wleciał na kanał, bo w sumie nie nagrywałam tych wcześniejszych, więc trochę przypał. Dlatego chciałabym Wam to, wiecie, uzupełnić i wstawić dzisiaj vlogmasa zamiast jutro. Zobaczymy, czy mi się uda. Mm, tak na dwudziestą trzydzieści, chociaż nie wiem, czekajcie, która jest godzina? Dobra, jest y, dziewiętnasta trzydzieści cztery, więc mam, nie wiem, czy mi się uda, ale tak do dwudziestej chciałabym zmontować ten film i wstawić właśnie na dwudziestą trzydzieści, maksymalnie na dwudziestą pierwszą. Zobaczymy, czy mi wyjdzie. No, a tak ogólnie możecie mi dać znać, jak tam, jak tam wasze przygotowania do świąt. Ja dzisiaj kroiłam na przykład pomidora i inne takie tam do mm, ryby po japońsku. Ja ogólnie nienawidzę ryby, ale ryba po japońsku to jest coś, co ja uwielbiam, przysięgam. Y, osoby z innego województwa niż Wielkopolska mogą tego nie znać. Możecie dać znać, czy znacie rybę po japońsku i wiecie, co to jest, bo to jest najlepsze, co może być, naprawdę. To jest najlepsze, co może być. I ja tylko jedynie z Wigilii lubię pierogi i to nie z kapustą i z grzybami, bo nie lubię grzybów, tylko ruskie. I właśnie tą rybę po japońsku. I zawsze jem to i nic więcej innego. Bo na przykład krokietów nie zjem przez grzyby, nie zjem... Yy, co tam jeszcze było? Nienawidzę barszczu, więc też nie jem barszczu. Ale średnio przepadam za tym jedzeniem, bo co roku jem bardzo mało, więc jedynie co będę jeść to pierogi i właśnie rybę po japońsku, ale ryba po japońsku jest na zimno, a ja zawsze jem tą rybę, więc no polecam, naprawdę jest pyszna. W końcu udało mi się zmontować vlogmasa i zaraz wstawiam go na kanał, także chciałabym się z wami pożegnać. Mam nadzieję, że ten vlogmas wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapki w górę, subskrybujcie na dole ten czerwony przycisk, a my widzimy się w jutrzejszym vlogmasie, także do zobaczenia, buziaki i pa pa!